Przepraszam, musiałem podpiąć ładowarkę. Mam stary telefon, niestety. Więc wracając. Utwierdzony w bodhicitcie syn zwycięzcy nie może już z drogi zawrócić. Ciągle dbać musi, aby nie odejść od praktyki. Ciągle musi dbać o to, żeby nie odejść od praktyki. Każdy z was, praktykujący buddyzm, musi ciągle medytować. Tak jak ktoś podejmuje na przykład, że będzie się uczył, zostanie lekarzem, ciągle musi pamiętać o tym, żeby się uczyć. Bo jak tylko jeden dzień przestanie, czy dwa, jest tam tyle materiału do nauki, że będzie miał tyły i nie nadrobi tego. Ciągle musi o tym pamiętać. Ciągle trzeba o czymś pamiętać. Ciągle musicie pamiętać. Tak jak moja córka ćwiczy sport, ona ciągle musi chodzić na treningi. Cały czas musi o tym myśleć. Cały czas pływać na przykład albo biegać. Cały czas, żeby być w formie. To tylko buddyzm i praktyka buddyjska. Nawet związani przysięgą koniecznie rozważcie na nowo, czy podjąć pochopne i nieprzemyślane działania. Przysięgą, jeżeli chodzi o to podjęte słowo, postanowienie, postanowiłem coś robić, będę się uczył albo będę ćwiczyć sport. Koniecznie rozważcie na nowo, czy podjąć pochopne i nieprzemyślane działania. Za każdym razem musicie, za każdym razem sobie to przypominać. Za każdym razem musicie sobie to przypominać. Utwierdzać się w przekonaniu, to jest to, co ja chcę robić. Chcę grać na instrumencie, być super gitarzystą, na przykład jak mój syn Staś, nie? Musi codziennie ćwiczyć 4 akordy, jak w piosence punkowej Starzy Sida, ja jestem stary. 3 akordy darcie mordy. Nawet to trzeba ćwiczyć. Jak można wątpić w to, co z wielką mądrością kontemplowali Buddowie i ich synowie? Zastanawiam się, ale jak można w to wątpić? I ja sam kontemplowałem w miarę sił swoich. Nawet ja sam, Shantideva mówi. Kontemplowałem to, medytowałem. Jak mogę w to wątpić? Muszę sobie to cały czas przypominać. Jeśli złożyłem obietnicę, nie dotrzymam jej, oszukam wszystkich żyjących, a przed wszystkimi składamy tę obietnicę, nie tylko przed sobą samym w pokoju po ciemku. Co robisz? Jestem gitarzystą. Ćwiczysz? Nie. A jak tam twoje bieganie? Biegasz. Byłaś dzisiaj na bieganiu? Nie, nie byłam.
Jaki los mnie wtedy czeka? Znak zapytania. Nie będziesz, tato już od razu odpowiada z ławki, mówi, nie będziesz dobrym gitarzystą, nie będziesz dobrym biegaczem. Jeżeli wątpisz w swoją naturę Buddy lub naturę sportowca lub naturę muzyka, nie będziesz sobie ciągle go przypominać, przywoływać, nie będziesz miał samokontroli, jogi, joga, czyli okiełznanie inaczej. Tak brzmi to słowo. Samokontroli, więc to się wszystko rozleci. Prędzej czy później. I cały trud pójdzie na marne. Cała energia pójdzie do nieba. Momencik, szukam następnego tego. I w 13, lekko przeskoczę akapicie, Shantideva mówi: dlatego z powagą będę dotrzymywać obietnic. Bo tam wcześniej mówi, że jeżeli tego nie zrobi, to będzie przerąbane. Bo jeśli już dziś się nie postaram, zacznę się staczać coraz niżej. Bo jeśli już się dziś nie postaram, jeżeli dziś, dziś, dziś jest tylko dziś, w ogóle jest tylko dziś. Nie ma przyszłości, nie ma przeszłości, jest tylko dziś, teraz, tutaj, teraz. Jeżeli się dziś nie postaram, zacznę się staczać coraz niżej. A nie, że staczę, że się stoczę i tam się tam myślimy, że jak się ktoś stoczył, to już się w ogóle całkiem stoczył. Czasami, słuchajcie, nic nie robienie i jak to się mówi potocznie, wywalone. Dzisiaj nic nie robię, mam wywalone, to się już człowiek stacza lekko. Odchodzi od tego postanowienia, które dał sobie sam w pokoju, ale też wszyscy na niego patrzą. Kiedyś była taka historia z Khandro Rinpoche, że przyjmowali ślubowania ludzie u niej, taki zwyczaj w tybetańskim buddyzmie, żeby nie robić na przykład złych rzeczy, to się bierze ślubowania, na przykład żeby nie zabijać, nie? To się bierze ślubowanie, żeby nie zabijać. Tych ślubowań jest trochę, na przykład nie pić alkoholu też się bierze ślubowanie. No i najczęściej się idzie do Rinpoche, tam do pokoiku, prosi się Rinpoche i Rinpoche udziela tych ślubowań. Mówi się, nie będę pił, nie będę tam tego, tamtego, nie będę tamtego, tamtego i się potem tego człowiek trzyma, samokontrola. Ale Khandro Rinpoche postanowiła zrobić to, W sali dużej, gdzie wszyscy siedzieli, przy wszystkich. Ludzie wstawali i mówili, nie będę robił tego, nie będę robił tamtego, nie będę robił tamtego. No i wstał taki mój znajomy, pozdrawiam, on będzie wiedział, o kogo chodzi, czyli o niego, i mówi, ale dlaczego? Dlaczego tak przy wszystkich? Dlaczego tak przy wszystkich biorą to ślubowanie? Przecież to jest intymna sprawa. To mnie to nie interesuje w ogóle, że ktoś coś będzie robił lub nie robił. To jest intymna sprawa. Jestem trochę zażenowany, czy jak on tam użył, nie chcę wkładać moich słów w jego usta, to było dawno. Na co Khandro Rinpoche powiedziała, tak, oczywiście. Bierzecie ślubowania przed Buddą i przede mną, ale też dobrze jest, jak są inni świadkowie. Bo są. Cały świat na was patrzy. Wszyscy na was patrzą. Nawet jeżeli was nie obserwują, nie znaczy, że patrzą na was i się interesują waszym życiem. Tylko rzucą na was okiem, już będą wiedzieć, czy wróciliście z tournée, z zespołem swoim, black metalowym, czy tam co tam mój syn chce grać, czy nie gra w ogóle na gitarze, bo sąsiedzi tego nie słyszą, nie? Nawet jak gra na akustyku, a jest lato, to słyszą. Nie? I czy... No i to wystarczy. To jest wystarczy. Cały tekst jest długi, skomplikowany, są przepisy, są przypisy do przepisów i przypisy do przepisów. Jest hermetyczny, religijny, ezoteryczny, niezrozumiały dla ludzi dorosłych, tym bardziej dla ludzi dzieci niezrozumiałych, moich dzieci niezrozumiały. Ale chciałem wyłuskać taką esencję z tego, że ważne jest, żeby w swoim życiu tato gada, gada, gada i patrzy, wyłuskać dla siebie swoją mądrość, bo jeżeli starożytny tekst buddyjski mówi o tym, żeby sam siebie kontrolować i doskonalić poprzez trening, jakikolwiek trening, niekoniecznie, bo nie każe siedzieć w medytacji. To jest wasza sprawa. Też nie każę wam grać na gitarach, ani chodzić na sport. To jest wasz wybór. Ale już kiedy podjęliście pewne zobowiązanie, to dotrzymujcie słowa. A jeżeli nie chcecie, na przykład, tato, biegałam, ale bieganie to nie to, jednak to nie to. No to też jest normalne, to jednak to nie to, to nie dla ciebie. A jeżeli mówicie na przykład, że coś robicie, a nie dotrzymujecie słowa i tak zwodzicie siebie i innych. Mówicie tak, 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 jutro, jutro, albo jutro, albo coś tam, albo tego, to wtedy jest źle. To jest jedna rzecz, a druga rzecz, mój samokontroli, to jest to, że człowiek cokolwiek powinien robić, powinien to robić, utrzymywać to postanowienie, jakiekolwiek ono jest. Oczywiście on mówi o tych dobrych postanowieniach. To utrzymywać powinien w sobie to postanowienie. I tego uczy na przykład ścieżka wojownika, nie po to, żeby z kimś walczyć, tylko żeby na przykład utrzymywać postanowienia. No i znowu przeczytam fragmencik z Chogyama Trungpy, nie Rinpoche, tym razem. Mówiłem ostatnio o roboczym potencjale. Każdy ma w sobie roboczy potencjał. Na przykład mój syn ma roboczy potencjał, jeżeli chodzi o muzykę. Moja córka ma roboczy potencjał, jeżeli chodzi o sport. Ma roboczy potencjał. Powinno się rozwijać ten roboczy potencjał. No i chodzi o w ogóle rozwijanie swojego potencjału jako człowieka, żeby być dobrym, żeby nie być pomieszanym, tak? No to jest też ważne. No to jest też ważne. I tu powstaje pytanie, jak odkryć taką afirmację życia? Pyta Chogyam Trungpa. Ciągle mi się myli to. Jak odkryć afirmację życia? Afirmacja znaczy, że coś afirmatywne, że coś wspaniałe, że coś idzie do przodu, a nie w odwrotnym kierunku, w jakimś formie dezintegracji, kolapsu to całkowitego. Jak odkryć tą afirmację w sobie, tą radość życia? Myślenie życzeniowe i zwykłe rozmowy nic nie zmienią. Zwykłe gadanie moje nic nie zmieni. Nic nie zmieni. Można mnie wyłączyć albo nie słuchać, albo w ogóle można mnie słuchać i to też nic nie zmieni. Myślenie życzeniowe. O, chciałabym, chciała, chciałabym, chciała, jak w tej piosence, też nic nie zmieni. Tradycji Szambali, to jest ta tradycja starożytna, tak jak tutaj, on się odwołuje do tradycji Szambali, Szambala, Szambala, co to jest? Można sobie wgooglać. Łagodność wobec siebie i docenianie wartości świata uczymy się dzięki dyscyplinie siedzenia w medytacji, czyli tradycji tej Łagodność wobec siebie, a jednocześnie wymaganie wobec siebie i doceniania wartości świata, że ten świat, że te cenne odrodzenie, że ten człowiek, że ludzie, że życie, że tu na ziemi, że zwierzęta, że drzewa. Uczymy się dzięki dyscyplinie, czyli samokontroli, jak mówi Shantideva, siedzenia w medytacji. No i zszedłem na swoje podwóreczko szybko, chodzi o medytację. Medytacji takiej nauczał sam Budda ponad 2,5 tysiąca lat temu. No i to jest prawda i to też sobie można wygooglać. I tak dalej. I tak dalej. Dalej piszę, przeskoczę. Dzięki temu, mimo starożytnego rodowodu, to 2,5 tysiąca lat temu, to strasznie dawno, ten Shantideva tekst też jest bardzo stary. Przez wszystkie wieki zachowała aktualność. Zachowała aktualność. Ciekawe dlaczego. Coś jest cały czas aktualne. Nie postarzało się. Ten model w ogóle nie wyszedł z mody. W mniejszym rozdziale to... Aha. I dalej. Pod pojęciem medytacji rozumiemy tutaj bardzo podstawowy i prosty proces, wolny zarazem od jakiegokolwiek odniesień kulturowych. Prosty proces, wolny od odniesień kulturowych. Odniesienia kulturowe to inaczej starożytna nauka Shambhali, Shantideva, gdzieś tam w Indiach, to są odniesienia te kulturowe. Pomimo tego, że są skądś bardzo daleka i są bardzo stare, są wolne od tego i są aktualne. Mamy na myśli bardzo prosty akt. Mam na myśli, mówi Rinpoche, prosty akt. Siadamy na podłodze, przyjmujemy właściwą postawę, siadamy na poduszce, przyjmujemy prostą postawę, pracujemy nad poczuciem bycia tu i teraz, a to jest skomplikowane bardzo. Nie będę teraz tego wyjaśniał. Jesteśmy obecni, zajmujemy swoje miejsce na ziemi. Ale w prostych słowach można to określić, że medytacja jest tak bardzo prosta i buddyzm jest tak bardzo prosty, że wystarczy siąść przez chwilę, przez 5 minut, wyprostowanym kręgosłupem, nie robić nic, poczekać i zobaczyć, co się dzieje, co się stanie. Co się stało? Nic się nie stało. Jak było? No trochę nudno. No właśnie.
W ten sposób na nowo odkrywamy samych siebie. Dzięki takiej prostej czynności siedzenia z wyprostowanym kręgosłupem możemy odkryć samych siebie. I naszą podstawową dobroć. I dobroć też możemy odkryć. Otwieramy się na rzeczywistość i staramy się do niej dostroić bez żadnych oczekiwań czy wstępnych założeń. Otwieramy się na rzeczywistość, czyli na świat, na innych i dostrajamy się, czyli zaczynamy być z innymi bez żadnych założeń, że są brzydcy, źle ubrani, źle pachną w tramwaju w Warszawie, albo ładnie pachną i są ładni. Odrzucamy te pojęcia. Mówi się na to, nie projektujemy. Słowa medytacja używa się czasem w odniesieniu do kontemplacji. Medytacja i kontemplacja, ludzie, jak powiedziała jedna osoba, różnie rozumieją medytację. Na przykład ktoś mówi, ja medytuję, a ta druga osoba mówi, ja mam swoją medytację. Nie, nieprawda. Jeżeli ona ma swoją medytację, to jest to kontemplacja. Bo medytacja jest tylko jedna. Nie ma innej. Nie ma innej. Jest medytacja i koniec. A jeżeli ktoś mówi, albo wy myślicie, że medytujecie, siedząc w pokoju słuchanie Bela Lugosi is Dead zespołu Bauhaus, to kontemplujecie, nie medytujecie. A jeżeli na przykład gracie na gitarze i mówicie, że to jest wasza medytacja, to nie jest medytacja, tylko to jest kontemplacja. Ponieważ, medytacja wszędzie, wszędzie, czy to w Tybecie, czy w Indiach Shantideva, czy w Tajlandii, czy w Korei, czy w Chinach, czy w Japonii, zawsze jest ta sama. Medytacja jest jedna. Słowo medytacja używa się w odniesieniu do kontemplacji pewnej kwestii lub skupienia uwagi na jakimś obiekcie. Mówi się wtedy o medytacji nad taką a taką rzeczą. Medytacja nad jakimś problemem lub pytaniem może nas doprowadzić do rozwiązania. Czyli kontemplacja może nas doprowadzić do rozwiązania danego problemu. Czasem z medytacją wiąże się wejście na wyższy poziom świadomości poprzez osiągnięcie jakiegoś rodzaju transu.
Lub podobnych stanów umysłu. Lub podobnych stanów umysłu. Transu. Nie? Ktoś medytuje i ma high po psychodelikach. Tutaj, w tej naszej medytacji, jednej, jednej i prawdziwej, chodzi jednak o zupełnie inną koncepcję medytacji. O medytację w żaden sposób nieuwarunkowaną, czyli niepowiązaną z niczym, ani z myślami, ani z miejscem, ani z innymi ludźmi, z niczym, ani z pojęciami, z żadnymi pomysłami, z żadnymi myślami, z niczym. Bez utrzymywania w umyśle jakiejkolwiek idei czy skupiania się na jakimkolwiek obiekcie. Medytacja inaczej to jest nie skupiania się na jakiejkolwiek idei i na jakimkolwiek obiekcie. Na niczym. To jest ta medytacja. W tradycji Szambali i nie tylko, medytacja to prosty trening na poziomie stanu naszego istnienia, prowadzący do synchronizacji ciała i umysłu. Dzięki niemu możemy porzucić złudzenia, stać się w pełni sobą i żyć naprawdę. Na poziomie ciała umysłu, czyli zarówno nasze ciało jest nieruchome i nic nie robi, jak i nasz umysł, staramy się, żeby był nieruchomy i nic nie robił. Nasze życie to podróż bez końca, mówi Rinpoche. Jest jak szeroka, ciągnąca się w nieznane droga. Praktyka medytacji to pojazd. Samochód na przykład, albo rower, albo deska, którym możemy podróżować. W czasie naszej podróży doświadczamy wielu zmian, no bo są te zmiany. Przepełnia nas na przemian nadzieja i lęk. Ale to dobra podróż, dodaje Rinpoche. Przepełnia nas nadzieja lub lęk. Medytujemy, medytujemy, dobrze, dobrze będzie. Lęk. O Jezu, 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 coś się stanie. Coś tam. Za każdym razem samokontrola, tak? Medytacja pozwala nam poznać wszystkie rodzaje dróg i nawierzchni, a właśnie o to i tylko o to w tej podróży chodzi. Dzięki medytacji poznamy siebie. Siedząc nieruchomo przez 5 minut, a czasami dobrze jest wydłużać ten strumień, jak to się mówi, medytacji, dzięki temu coraz bardziej będziemy poznawać siebie, kim jesteśmy, bo medytacja to taka lustro dla nas, lustro. Co się wydarzy? Co się wydarzy? Nic się nie wydarzyło. Nudziłem się. Jezu, jaka ta nudna medytacja była. Boże, te minuty jak godzina, jedna minuta jak godzina, 10 minut to była katorga, plecy mi bolały i Co ten ojciec opowiada? I kolana mnie bolały. I to był horror. Nie chce mi się. Nuda. Nuda. No ale żeby przebić się przez tą nudę i plecy, trzeba się samo kontrolować. Po to to jest, żeby się dowiedzieć czegoś o sobie. To jest sposób na to, żeby się dowiedzieć czegoś o sobie, nie? I też sposób, żeby się przede wszystkim uspokoić. To tak jak dostajecie, jesteście podenerwowani, a ktoś do was powie: usiądź spokojnie, oddychaj spokojnie. To jest to. A właśnie o to i tylko o to w tej podróży chodzi. Dzięki tej praktyce zaczynamy rozumieć, że zasadniczo nie mamy na co i na kogo się skarżyć. Dzięki praktyce medytacji możemy się dowiedzieć, że nie mamy na co i na kogo się skarżyć. Że życie zależy tylko i wyłącznie od nas samych. Co to za banały? Przecież wiadomo, że od nas samych. Tak? A dlaczego ja słyszę? O Jezu, ale ja mam pecha w życiu, ojej, jakie przychodzą do mnie złe doświadczenia ludzi, jakiś pech mnie ciągle prześladuje. Albo ja tu mam szczęście w życiu, mi się wszystko powodzi, super ludzi po swojej drodze poznaję. Dzięki tej praktyce zaczynamy rozumieć, że zasadniczo nie mamy na co i na kogo się skarżyć. Ani z czego się cieszyć, dodam. Tak wygląda medytujący. Co widzicie? Co widzicie? Jakiś spokój widać w tym obrazku, nie? Czasem można sobie taki obrazek powiesić, na niego popatrzeć. To też zadziała. Oczywiście nie tak, jak mówią nauki buddyjskie, ale na pewno są powodem do inspiracji. Teraz już wiecie, dlaczego posągi Buddów się stawia w świątyniach. Żeby zainspirować. Także chyba się zmieściłem w ciągu 30 minut, mówiąc spokojnie, a jednocześnie szybko. No i kończę na dzisiaj. Także pozdrawiam serdecznie moje dzieci kochane. Pa.